Odłożymy wszystkie przedmioty do tego, do naszej skrzyneczki. Nie no, siekierka to mi będzie potrzebna akurat. Znaczy, no w sumie nie wiem, czy mi będzie potrzebna. Dobra, jeszcze są tutaj czernit. To sobie zostawimy, połączymy sobie to z pałkami blaze'owymi i stworzymy sobie jeszcze więcej. Dobra, jeszcze osiem, a i tak zrobię maksymalnie cztery tylko. Dobra, i w, czyli w takim razie mamy dwadzieścia dwa oczów Endera. Dobra, o, już tu mam siedemnaście strzał, pięćdziesiąt strzał, myślę, że wystarczy, ale jeszcze dla pewności sobie zrobimy zwykłe strzały, takie zwykłe, zwykłe, zwykłe minecraftowe strzały. Takie nam będą potrzebne. Tak, jak się to robiło? Gravel, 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 który tutaj dostałem. Zrobimy sobie go na żwir. Poprze- no dajesz, dajesz, wypadaj, wypadaj. I z tego sobie jeszcze weźmiemy te piórka od tych, tych. I dokraftujemy sobie więcej tych strzał, bo w końcu jak idziemy, to idziemy na bogato. Ile mam? trzynaście, trzynaście. A strzał się kraftuje, zobaczymy zaraz po ile. Dokładnie za dziesięć to będziemy mieć czterdzieści sześć strzałów. Bardzo mi się to podoba. W sumie to ja mogę zrobić jeszcze więcej, tylko potrzebuję patyków. Patyków. Patyki, patyki. Patyki możemy skraftować z tego drewna brzuskowego. Oczywiście nie całe, bo jeszcze trochę weźmiemy trochę na wyprawę. Budki sobie możemy zamienić i resztę możemy odłożyć do skrzyneczki. Nasza skrzynencja. W sumie to tutaj jeszcze mam drewno, to sobie je przerobię tutaj, żeby mniej, yy, więcej mieć ten i żeby mieć później problemu z craftowaniem. Budki sobie odłożymy. I teraz najważniejsze, będziemy tak, to sobie na razie odłożymy. Najważniejszą naszą tą sprawą będzie zrobienie yy, strzałów. Jeszcze, jeszcze więcej strzałów. Dobra, tyle powinno wystarczyć, bo na tyle mnie tylko stać. Piórka sobie odłożymy, może się jeszcze w... kiedyś przydadzą. Kilofy mam, netherite'owy kilof to mam, wiadro mam. Mm, żwir nam nie będzie potrzebny. Jedzenie. I od razu mam zamiar iść po elytrę, więc na razie, no super by było iść po elytrę od razu. Wiem, to może się skończyć katastrofą i to dużą, dużą katastrofą, ale jak tam dednę, no to będzie problem. Jeszcze zanim tym, to ja sobie jeszcze skraftuję łóżko oczywiście. Oczywiście wełny nie mam. Tak, oczywiście, oczywiście. Skraftujemy sobie Znić wełnę i zrobimy sobie łóżko. Dobra, mamy łóżko, jest dobrze. Łóżko dlatego, że jak będziemy w tej twierdzy, to tam sobie spawna zrobimy. I tutaj mamy tę koordynatę zapisane i możemy jeszcze się prześpię przy, przed wyjściem. Jak to są potwory? Halo. A no tak. Bo ja mam tego villagera tam pod spodem. Dobra, to w takim razie... O, a jak będę spał tutaj, to tutaj też mi będzie zaliczać, że są potwory. O, tutaj nie, tutaj będziemy spać. Tutaj będzie nasze łóżko. Dobra, jest dzionek. Dzionek, dzionek, dobry dzionek. Idziemy. O, w tamtą stronę do... Nie, no nie na dach, nie, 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 nie. Czekaj. Ona się rozwaliła. Czyli, że w takim razie jak się rozwaliła, to chyba musimy iść dalej. To nie jest tak, że jak ona się rozwala, to w tym momencie tam, gdzie się rozwali, to jest ten portal, czy, co, czy ten, ta twierdza. Yy, moim zdaniem musimy dalej iść w tą stronę, co nie? No w takim razie jak tam się rozwaliła, no to zaraz sobie przejdziemy kawałeczek jeszcze po tych lasach, tutaj między tymi lasami i tam, o Jezu, cave'ik. A tutaj byłem. Kurde, budulca sobie nie wziąłem, najgorzej. Dobra. W takim razie zaraz sobie znowu rzucimy, mam dwadzieścia dwa, z czego co wiem, co yy, w portalu mogą się zespałnić jeszcze jakieś te mm, podobne do siebie, znaczy, kurde, nie mogę się wysłowić, mogą się jeszcze jakieś oczy Endera tam zespałnić, co nie w tym portalu, więc jeszcze trochę nam starczy, ale dobra, tutaj zaraz rzucimy kolejną tą. Dobra, taktycznie. Kurde, mi double click, najgorzej. Najgorzej. Ale w nie fart normalnie. Nie no, muszę dirta nazbierać. Nie, no najgorzej, że double clicka mam jeszcze i automatycznie mi ten rzuciło dwie te, najgorzej. Nie jestem na serwerze, gram na singlu. Ty, no ale, ale nie fart. A, po, a propos tego, tego, yy, stworzyłem ten serwerek. A jedna mi tylko zrobiła. Stworzyłem serwerek. Kurde, w którym mi iść? W tą. Stworzyłem serwerek. Yy, taki survival. Ten, to jest wystarczające miejsce tutaj na tej górce sobie wyjdę jak Tarzan normalnie na drzewo. I sobie rzucimy tego. Yy, tą. Oko Endera. Dobra, jeszcze w tamtą stronę, dobra. Dobra, ej, po, super. Dobra, robię wiadro.
Dobra, dwadzieścia jeden, nie jest tak najgorzej. Jesteśmy chyba dwie w plecy, tak. Coś mi się tak wydaje. Super wiadro, po prostu. O nie! Najgorzej. Dobra. Jeszcze dalej masakra. Tu daleko to jest. Ty, bo tutaj się wszystko pali. Co ty robisz z tą lawa pulką? Dobra, idziemy, idziemy. Nie ma co. Kurde, normalnie katakumby. I dalej, dal, daleko ja już jest. Ile ja kratek odeszłem od domu? Gdzieś tak mniej więcej. No sporo. To jest mój ten. No ci powiem, że już sporo przebieg. Tam są jakieś grzyb, biom grzybowy. Dobra, zaraz sobie rzucimy kolejne oko Endera za chwilę. Zobaczymy, jak to tam wygląda. Czy żem już przebiegł tego portala, czy żem nie przebiegł tego portala. Dobra. Już chwila, dopłynę tutaj. To znaczy do, dobiegnę tutaj i sobie to rzucimy. Jeszcze sobie zjem. I możemy śmiało ten. Co to jest tam jakiś puchar na mapie, a nie puchar, ta puchar na mapie, a ten. A to jest ten ul. Super. Pszczoła jako puchar na mapie. Nie no, po prostu sztos. Darmowe puchary. Dobra. Czy to już tu? Nie, jeszcze dalej jest masakra. Nie, najgorzej. Dobra, ja nie wiem, w którym to momencie ten, to chyba w tym momencie, kiedy to się zatrzyma w górze albo będzie szło w dół, coś mi tak wydaje. O, o, oho, oho, oho. Dobra, to jest ten moment, to jest ten moment, o, wróciła. To jest ten moment, tutaj się wkopujemy. Wkopujemy się. To jest ten moment, tutaj musi być portal. Jak tutaj nie będzie portalu, to masakra. Ej, gorzej, jak od razu do portalu wpadnę, to będzie masakra. Dobra, no, tak najlepsza taktyka kopać dwa, dwa, a i, o jed, na, na dwie kratki, że jeden, dwa. Tak, no, wiem, wszystko wiadomo. No, no, no. Nie musicie nic mówić. No ja już, ja wiem, że wy wszystko wiecie, no. Dobra, tutaj jeszcze jest ten. Tutaj rozwalimy. Już jesteśmy tak bliziutko. Który czterdziesty poziom. O kurde. A to Kejwik tylko, dobra, to pomijamy Kejwika.
Idziemy dalej, dalej, kopiemy, kopiemy, kopiemy normalnie. Mining. Jest super, no. Jest po prostu pięknie. Dobra, i idę jeszcze, halo, trzydziesty poziom jest dopiero. Znaczy, aż trzydziesty poziom, a tu... O, dobra, już są te, te briki. Dobra, wkopiemy się. Pyk, achievement zrobiony. Dobra, teraz najgorzej. Dotrzeć... O, jeszcze ta. Subcia po prostu. Dobra, teraz naj, najgorsza sprawa. Dotrzeć do tego, tego, tego... Dobra, teraz dotrzeć do tego, tam gdzie jest port. Teraz to się bawię w Minecraft Speedrun. Idziemy, o kurde, no to nie jest Minecraft Speedrun. Ty, jak to jest tak, dobra. Taktyczna minimapa, tam jest portal, dobra. Tam, ym, jak korzystać, jak cheatować na speedrunach. O, o kurde, to nie to. Ej, ty piarzu, idź stąd. Nikt cię nie lubi. Ty przeszkadzasz tylko. To jest na sto procent tutaj jest portal. Ale nie no, tutaj jest portal, patrz. Ale chamsko zabudowany. Nie wierzę. Ej, to by było nie do zna-, i to, i to by było nie do znalezienia, gdybym nie miał minimapy. Ej, naprawdę. Chamsko. Generator mapy mi pranka zrobił normalnie. Zabudowane było, nie dało się przejść normalnie. I ja bym tutaj nie wszedł w ogóle, gdybym nie miał minimapy. I naprawdę, ten seed jest chory. Pójdę, będę miał wszystko i czegoś zapomnę. Na sto procent, już tak raz było. Jezu, ile pająka na mapie, dobra. Zmiana wątku, taktyczny skok. Pum, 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 pum. Ale fioletowo na tych shaderach. Ja cię. Ty, ale sztos to wygląda na shaderach. Ty w netherze było pomarańczowo, a tutaj taki tych poświat normalnie. No, ja wiem, ja dam radę. Tutaj taka ta poświata normalnie. Dobra, zanim ja zacznę bić smoczka, najpierw trzeba się uzbroić w przynajmniej pięćdziesiąt milionów enderpereł. Siema, chodź. Chodź. Jezu. Typiarzu. Kurde, ma fire aspect na mieczu, najgorzej. Ty, bo mnie bij. Jezu, typiarzu. Ty, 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 gdzie się teleportujesz? Halo. Dawaj pe-, Jezu, dawaj perłę. Niepotrzebnie, że mam fire aspect na mieczu, bo to jest po prostu masakra. Mogę... Po co mi w ogóle fire aspect na mieczu? Jakie shadery? Pa, jeszcze mogę. Yy, ustawienia graficzne shadery to są tak. Beyond, Blife, Legacy, Final, V jeden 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 kropka zip. Odbiłem? Nie, nie odbiłem. Dobra. Ym, najpierw C, T, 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 T trzeba. Ym.
Te kryształki. Ale super, że trafił. Boom, jeden kryształ. O, nie doleciało. Hops. I poszło, czy nie poszło? Chyba nie. Dobra, jeszcze tu, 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 tu. Typia, a tutaj jeszcze, a tutaj to ja, czy ja tak trafię? Czy ja tak trafię? Ez, trafiłem. Łatwiutko, bym powiedział. Tutaj jest, a tutaj chyba... Czy jak ja cyknę tak perłę? Hops. Nie, przeleci, przeleci, przeleci. <gasps> Ale na krawędzi. On mnie zrzuci zaraz, to będzie przypał. Nie no, nie trafiłem, naprawdę. Strzały jakoś upośledzenie lecą. O, trafiłem. Tutaj będę musiał przez połowę mapy, to ja nie trafię. Nie no, nie, nie dolatują. Jezu, na krawędzi już siedzę. Teraz mnie zrzuci i będę miał pozamiatane. Dobra, zrobione przez połowę mapy. No, słucham. Jezu, leci na mnie. O Jezu, perła! Uff, ale żem to wykminił. A już miałem wiadro robić normalnie. W sumie to ja mam dobre miecz, mogę spróbować go tak bić z tych, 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 tych tutaj. W sumie tam jeszcze mogę rozwalić. No, to było nie trzysta, tylko pięćset I Q normalnie. Ej, żebym w idealnym momencie rzut cyknął perłę normalnie. Nie! Najgorzej. Chodź tu. Piękny hit! Jaki piękny hit zerwał normalnie. Ale to był hicior. Normalnie tak. Aj, marzem zrobił. Dobra, mam czternasty level, zobaczymy, który będę miał potem. Go, o kurde, czterdziesty, czterdziesty drugi, pięćdziesiąty, pięćdziesiąty piąty, pięćdziesiąty dziewiąty, sześćdziesiąty trzeci, sześćdziesiąty piąty, jeszcze tutaj zbieramy. I to jajo mogę wziąć. Ops. Czekaj, jak to jajo wziąć? Dobra, chyba wiem. Czy to się, czy to tak zadziała? He! Zadziałało. Dobra, postawię sobie. Dobra, teraz trzeba wykluć smoka, a co tam? Ej, czy iść po elytrę od razu? W sumie to ja bym mógłbym iść po elytrę od razu. Tylko musiałbym sobie nazbierać tych.